Najlepsza rzecz, jaką mogłem kupić w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Dzięki temu moja była dupa już mnie smęci. Zostawiła mnie, kiedy zobaczyła, ile spędzam czasu przed komputerem z tym cackiem. Jestem mega szczęśliwy, bo zweryfikowało to nasz związek i teraz mogę lo-, robić tylko to, co lubię, a nie słuchać tej jędzy. Więc, więc patrz, mordeczko, co ja tutaj mam. Tu mam przycisk, który mogę sobie strzelać. Tutaj mam zooma. Czy to jest prawy i lewy przycisk jakby myszki. Mam tu jeszcze jakieś dwa inne przyciski, które to teraz są mi niepotrzebne. I mam tutaj scrolla, czyli mogę zmieniać sobie broń poprzez tutaj kręcenie tej rolki. Ok, a ja wolę mieć kałacha. I teraz tak. Ruszam sobie góra-dół poprzez unoszenie tutaj tego pistoletu, czyli zobacz. Takim ruchem mogę sobie tu operować. Zajebiste to jest, widzisz? Oczywiście mogę ruszać jak zwykłą myszką, przód, tył i na boki. D P I wiem, wyjebane, ale ja takie lubię, więc takie będzie. I no co mogę powiedzieć? No jakbyś chciał, to mogę ci podesłać link do tego. Wystarczy, że poprosisz w komentarzu, a podeślę ci link. Także ja idę grać. Elo.